Witam wszystkich bardzo serdecznie, a przede wszystkim witam wszystkie lwy. Lwy słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu? Drogie lwy, do dziewiątego września Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, będzie w wadze, czyli w bardzo dobrym dla siebie znaku, w sekstylu do swojego zna-, do waszego znaku. Przez cały miesiąc Merkury, planeta komunikacji, myślenia, biznesu, również będzie w wadze i w sekstylu do waszego znaku. Od piętnastego Mars, planeta energii, planeta działania, a od dwudziestego drugiego Słońce, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, również będą w wadze. Więc tak naprawdę przez cały miesiąc y, macie planety w sekstylu do waszego znaku, które dają nowe możliwości, y, sprzyjające okoliczności, poznawania nowych ludzi, zmiany korzystnej w najbliższym otoczeniu, yy, nauki, kursy, szkolenia. To wszystko jest dla Was bardzo korzystne. drugiego września Mars, planeta energii, planeta działania, która jeszcze jest w Pannie, ustawia się naprzeciw Neptuna. Nie jest to dobry dzień. Mars u Was reprezentuje Wasze sposoby zarabiania pieniędzy, Neptun pieniądze od innych. Nie jest to dobry dzień na spotkania w sprawach na przykład negocjacji finansowych, podpisywania umów bankowych, jakichś kredytów. Neptun po prostu zaciemnia, więc yy, tutaj uważajcie. piątego września Merkury, planeta komunikacji, planeta naszego myślenia, który jest w wadze, czyli w korzystnym aspekcie do waszego znaku, ustawia się w trygonie do Saturna. Saturn, planeta karmy, planeta naszych ambicji. Tutaj pokazuje, że możecie nawiązać ciekawe współpracę yy, z ludźmi, którzy was zainspirują. Tutaj możecie poznać kogoś ciekawego na partnerstwo, na związek, więc kogoś, z kim będzie wam się fajnie rozmawiało, będziecie dobrze się rozumieli intelektualnie, więc fajnie. siódmego września odbywa się nów Księżyca w Pannie. Nów reprezentuje u was pieniądze zarabiane przez was, wasze wartości i ma bardzo dobre aspekty. Podczas nowiu Słońce y, ustawia się w bardzo fajnym aspekcie trygonu do Urana.
Planety rewolucji, planety nieprzewidywalności, więc tutaj u Was pokazuję yy, nowe szansa na nowe sposoby zarabiania pieniędzy w zupełnie inny sposób niż do tej pory. Szansa na pokazanie się światu zupełnie inaczej niż do tej pory. Yy, również Mars, planeta energii, planeta działania, jest w bardzo dobrym aspekcie do Plutona, planety transformacji, planety przemiany. I tutaj również ym, pokazuje zmiany korzystne w codziennym życiu, w pracy yy, i również w sposobach zarabiania pieniędzy. Yy, podczas nowiu również Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się w pięknym aspekcie trygonu do Jowisza, planety szczęścia, planety ekspansji. Więc tutaj naprawdę yy, nowe szanse na poznanie kogoś ciekawego do związku, nowe możliwości współpracy, zmiany korzystne w codziennym życiu, w sposobach zarabiania pieniędzy i w pracy zawodowej, więc nów naprawdę jest świetny. Jedyny trudny aspekt podczas nowiu to jest Wenus w trudnym aspekcie do Plutona, czyli yy, taka obawa, tak, czy ja sobie poradzę w tym codziennym życiu, w tej pracy, jak zajmę się czymś nowym, ale nie dajcie się zapędzić w kozi róg. Wy macie tak cudowny miesiąc, tak y, wiele wspaniałych możliwości nów Wam daje, że tak naprawdę daje Wam gwarancję sukcesu. dziesiątego września Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do Skorpiona. Wenus, wchodząc do Skorpiona, ustawia się w trudnym aspekcie do Waszego znaku. Wenus reprezentuje Wasz dom rodzinny, Wasze relacje rodzinne, relacje z dziećmi, z partnerami. Pokazuje to, co się dzieje w Waszym domu, że tutaj mogą na przykład yy, być jakieś konflikty, jakieś kłótnie, tak? Że Wy na przykład będziecie czuli takie ograniczenie, tak? Poprzez, yy, że yy, no właśnie to, co się dzieje w domu, w rodzinie, utrudnia Wam trochę realizację siebie, tak? czternastego września kolejny aspekt. Słońce ustawia się naprzeciw Neptuna. Słońce jest w Pannie, czyli sposoby zarabiania pieniędzy przez Was. Neptun to są pieniądze od innych. Więc tutaj uważajcie, tak? Tak jak powiedziałam, nie, niezbyt dobry czas też na negocjacje z bankami, na y, branie kredytów, podpisywanie jakichś umów. Nie, na pewno nie w tym dniu. Dobry czas być może na y, pracę ze swoimi lękami, z ograniczającymi przekonaniami. Dobry czas na pracę terapeutyczną, to tak, ale nie na konkretne umowy.
piętnastego września Mars, planeta energii, planeta działania, wchodzi do Wagi. Mars wchodząc do Wagi energetyzuje Was swoją energią, uaktywnia y, komunikację, dużo ruchu, dużo rozmów z ludźmi, dużo kontaktów. To działa na Was pobudzająco, inspirująco. Jesteście bardzo z tego zadowoleni. siedemnastego września Słońce, które jest w Pannie, ustawi się w bardzo dobrym aspekcie do Plutona. Czyli znowu pojawią się możliwości, nowe możliwości zarabiania pieniędzy, zmiany pracy, yy, zmiany w codziennym życiu, w rytmie dnia. Yy, podczas tego dnia Wenus jest w trudnym aspekcie do Saturna. Wenus, która jest w Skorpionie, yy, może pokazać, że wiecie, reprezentuje wasz dom rodzinny, czyli to, co się dzieje, nowe sposoby zarabiania pieniędzy, nowa praca, nowe szanse. Mogą tworzyć jakieś konflikty w waszym domu, coś tutaj się zmieni, jakiś rytm dnia, wyjdą na jaw jakieś yy, skrywane problemy, tak? No trzeba będzie się z tym zmierzyć. dwudziestego września odbywa się pełnia księżyca w Rybach. Pełnia nie ma bezpośrednich aspektów do waszego znaku, ale reprezentuje pieniądze od innych. Księżyc jest w Rybach, Słońce jest w Pannie, czyli pieniądze zarabiane przeze mnie. Tutaj, jak wiecie, pełnia jest dobra na zakończenie pewnych spraw. Jest łatwość zakończania. Macie nowe pomysły, ponieważ Merkury, który jest w Wadze, czyli sposób naszego myślenia, kontakty, biznes, ustawia się w bardzo dobrym aspekcie do Jowisza, planety szczęścia, rozwoju, rozrostu. Tutaj nowe współprace, nowe możliwości. Być może wy będziecie chcieli zostawić te stare sposoby zarabiania pieniędzy. Yy, zmienią się wasze wartości, ponieważ tutaj otworzą się nowe możliwości zupełnie. Yy, jakieś kursy szkolenia również są dla was bardzo dobre, ponieważ otworzą wam yy, drzwi na świat. Także pełnia jest dobra na zakończenie pewnych spraw. Yy, tym bardziej, że zaraz po pełni dwudziestego drugiego września Słońce wkracza do znaku Wagi i również ustawia się w bardzo korzystnym sekstylu do waszego znaku, co wam daje nowe możliwości, nowe kontakty, yy, inspirujące, nauka, yy, dużo komunikacji. Yy, czujecie się jak ryba w wodzie po prostu.
Podczas tego dnia Merkury ustawia się w trudnym aspekcie do Plutona, tak? Znowu yy, Merkury, czyli być może nie do końca z wszystkimi będziecie czuli się bardzo dobrze, tak? Być może okaże się, że czasami wymagania na przykład są yy, zbyt wygórowane, ale wy sobie z tym poradzicie. dwudziestego trzeciego września dość nerwowy dzień, ponieważ Wenus, planeta miłości, przyjemności, ustawia się naprzeciw Urana. I tutaj mogą być konflikty, wiecie, pomiędzy tym, co się dzieje w waszym domu, a tym, co się dzieje w waszej pracy. Konflikty na tle finansowym i na tle partnerskim, więc tutaj uważajcie, tak? Uran jest nieprzewidywalny, więc tutaj warto być powściągliwym, przynajmniej się starać. dwudziestego piątego września Mars, planeta energii, planeta działania, który jest w wadze, czyli jest nastawiony na kontakty z innymi ludźmi, na komunikację, na rozmowy, na dyplomację, ustawia się w bardzo fajnym aspekcie do Saturna, co mówi o tym, że możecie podpisać korzystne umowy, że długofalowe współprace, które są bardzo inspirujące dla Was, bardzo rozwijające. Więc tutaj naprawdę dużo szans i możliwości w tym miesiącu dla Was się ujawnia. dwudziestego siódmego września Merkury, planeta komunikacji, planeta biznesu, interesu, naszego myślenia, wchodzi w retrogradację. Wchodzi na około trzech tygod-, trzy tygodnie i pamiętajcie, jeżeli chcecie podpisać umowy, rozpocząć coś nowego, to przed tą retrogradacją, czyli do dwudziestego szóstego. Podczas retrogradacji Merkurego starajmy się nie kupować sprzętu elektronicznego, telefonów, komputerów. Często okazują się wadliwe, jakieś felerne. Starajmy się nie podpisywać umów, jeśli nie musimy. Jeśli już się tak zdarzy, czytajcie wszystko drobnym druczkiem, ponieważ no, łatwo jest nas oszukać podczas tego dnia. Podpiszemy coś, a się okaże, że to jest zupełnie coś innego. Nie jest to również dobry czas na rozpoczynanie jakichś przedsięwzięć, więc yy, wykorzystajcie swoje możliwości do dwudziestego szóstego września. I koniec miesiąca yy, bardzo fajny, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się w trygonie, czyli w bardzo pięknym aspekcie do Neptuna, czyli yy, tutaj no, zapanuje zgoda w domu, harmonia, ustabilizuje się sytuacja finansowa. To jest dobry czas na miłość, na rozmowy od serca, na porozumienie duchowe, więc tutaj wszystko się ułoży, słuchajcie. Słońce w tym dniu ustawi się w pięknym aspekcie trygonu do Saturna, więc tutaj również yy, dogadanie, jeżeli chodzi o partnerstwo, do, dobre porozumienie w najbliższym otoczeniu. Więc taki miesiąc dość żywiołowy, bardzo dużo się będzie działo, dużo okazji, dużo możliwości, które naprawdę, drogie lwy, warto wykorzystać. Yy, <clears throat> Duża pomoc ze strony najbliższego otoczenia. Bardzo dobry czas na kursy, szkolenia, naukę, na kontakty. Bardzo dużo ludzi poznacie, którzy Was zainspirują, którzy Was rozwiną, z którymi będziecie mogli współpracować nawet wiele lat. Więc ja ze swojej strony życzę Wam wspaniałego miesiąca, wykorzystania tych wszystkich możliwości. Zachęcam oczywiście do konsultacji astrologicznych, jeżeli chcielibyście wiedzieć więcej. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam cieplutko. Do zobaczenia.